Cześć, tutaj Maciej i Julia. Dzisiaj pokażemy Wam na lekcji zamienniki dla podnoszeń. Pierwszy zamiennik to helikopter. Pokażemy Wam, jak go wykonać. Zazwyczaj podnoszenia zaczynają się od nawinięcia partnerki, złapania odpowiedniego chwytu i podniesienia. Dlatego z tej pozycji będziemy zaczynać większość naszych zamienników również. Trzymamy się, panowie, trzymamy partnerkę za lewą rękę swoją prawą. Helikopter jak wykonać? Obracamy partnerkę zamaszystym ruchem pod prawą ręką.
My obracamy się przez lewe ramię,
Tak. Następnie odkładamy lewą rękę partnerki, chwytając za bioderko i stajemy prawym ramieniem do prawego ramienia. Tak? Stajemy do siebie.
a my w tym samym momencie chwytamy się za szyję na przykład partnera.
Boczek do boczku. Tak. I teraz delikatnie się naciągając od siebie, tak, zaczynamy się obracać w kółeczko. Hop. Ręce można dać do boku, wzrok skierowany na siebie i obracamy w koło. Staramy się iść na zrelaksowanych kolanach, to będą zazwyczaj bardzo szybko stawiane kroki, więc idziemy na zrelaksowanych kolanach i też nie idziemy dokładnie jakby noga za nogą. Prawa noga, czyli wewnętrzne nogi u partnerki, lewa noga są delikatnie kierują się do wewnątrz, czyli prawa noga idzie wewnętrznie, lewa noga zatacza większy krąg i małe kółeczka. Pokażemy w tempie jeszcze raz. Czyli mamy nawinięcie, partner biodro, partnerka szyja i wewnętrzne nogi w swoją stronę po zewnątrz i działa nam tutaj siła odśrodkowa. To z lekcji fizyki powinniśmy wiedzieć. To był helikopter w prawą stronę, w lewą stronę podobnie. Obracamy pod prawą ręką, z tym, że teraz nie puszczamy od razu, bo będziemy chwytać, panowie, za lewą ręką za prawe biodro, a partnerki rękę odkładamy sobie od razu na szyję. I zmieniamy kierunek. I teraz mamy lewe ramię do lewego, tak? Stoimy do siebie i zaczynamy obracać. Teraz lewa noga jest wewnętrzną, prawa jest zewnętrzną i obracamy się. O właśnie. Czyli w ten sposób wykonujemy helikopter w prawą, w lewą stronę. Ćwiczcie, powtarzajcie i za chwilę omówimy kolejne zamienniki.